Otwieramy z Pawełkiem my. Otwieramy uroczyście trasę S osiem na odcinku Pabianice Rąbień. Przejechaliśmy się w jedną stronę, Paweł prowadził. Zawróciliśmy tutaj i będziemy dalej łamać przepisy i jechać pięknie przygotowaną trasą. Być może jest to pierwszy i ostatni raz, kiedy ktoś idzie po tej przepięknej, nakropkowanej linii.
Nie, nie.
Paweł pociągnął osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, tata pociągnął sto dwadzieścia.
Ja chcę zobaczyć, czy
No, pomarzysz się! Spróbuj tego dotknąć, zobaczymy, czy to jest gorące. Nie, to jest zimne. A tarcza?
Nie, nie jest.
Zimne jest?
Nie jest zimno, ale nie jest go tak gorąco, że nie mógł mnie
No dobra.
O Boże.
To jedziemy dalej.